Siemano, siemano! Z tej strony Adriano. Ruszamy! Nowy sezon z Jokerami. Ciągnik odpalony, przyczepa przygotowana i będziemy ładować nawozy. Ruszamy wcześnie rano, żeby wszystko z przymrozkiem rozsiać. Zaczynamy vloga. Siema! Przejmujesz kamerę. Dowodzenie tutaj, siedziba JockerFarm, witam serdecznie. Zaczynamy nowy sezon. Odpalony ciągnik, pięknie sobie mruczy. Rozgrzał się. Ładujemy nawóz na przyczepy, później podczepiamy siewnik do dużego ciągnika. Wszystko sprawdzimy i pojedziemy rozsiać jeden rozsiewacz, ustawić, zobaczyć co i jak i rano ruszamy z tematem. Ale inaczej chodzi po naprawie, nie?
No. Troszkę kawałek. Jeszcze? Dobra.
Chyba rozszerzyć trzeba, nie? Bo mi tak mi się wydaje. Dobra. O. Długie te worki, kondony. No i będziemy ładować spokojnie tutaj. Tata zaraz przyjdzie, mówi, że chce on poładować. Mm, zajebiście. Zresztą był tylko położony, nie?
Kur... Wszystko nieruszane. Popatrz. Jest. Za szerokie te worki są.
No.
Te oryginały są węższe i fajnie wchodzą. Saletra też będzie fajnie wchodziła, bo jest węższa.
Dam radę jakoś.
Czekaj, masz tonę, dwie, trzy tony. Trzy, cztery, pięć, sześć, osiem ton wchodziło na przyczepę. Zobacz, jakie te naklejki są jeszcze dobre, nie? A w tych nowych ciągnikach to wszystko odpada. Odpalony, pochodził sobie, rozgrzał się. Duży brat. I teraz podczepiamy rozsiewacz. Będziemy coś tam próbować. Jeszcze mróz trzyma. Może pojedziemy już na wieczór. I rano dokończymy. Oj, zapomniałem, jaki ten ma skręt mały. O, chociaż w wiacie drzwi nie trzeba otwierać. <laughs> Elegancko można wyjeżdżać bez otwierania drzwi. I, po, i nawet tam, gdzie słup jest. To jest wiata, nie? Ja nawet widziałem w farmingu zrobili specjalnie wiatę taką, jak my mamy. A, w miarę ładnie to działa. No i tak się nasmaruję zaraz. Ty, w miarę ładnie to działa, nie?
No, od razu się oddaje.
Ty, ale zobacz. To są e, zamienniki, nie?
No.
I one tylko jeden sezon mają. Zobacz, co się stało. Na zamiennikach. Jakie to gówno teraz robią. To jest... Tamte oryginały Amazonki to tyle sezonów, a takiego czegoś jeszcze nie miały.
Teraz tak, musimy ustawić tutaj łopatki. Nasmarować to trochę, żeby to jakoś hulało. I będzie dobrze. Nasmarować się. No, ale to jest Amazonki te stare. Zobaczcie, ile to stoi na zewnątrz, a to jeszcze jak tu ładnie to wszystko elegancko pracuje. Cofają się wszystko. Te. Te się cofają. Dobra, Przemek tutaj będzie musiał pryskać, a jedno będzie musiał robić. No kurwa.
Yo!
Zajrzyjmy do karteczki, bo sobie rozpisałem. Na rzepak dajemy dwieście kilo, a na zboża dajemy sto pięćdziesiąt kilo. Na rzepak dwanaście ton, na zboża siedem ton pójdzie. Łopatki, krótsza sześćdziesiąt cztery, dłuższa osiemdziesiąt. sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt, zasuwa trzydzieści dwa. Komputer pokładowy sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt, sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt. Muszę wpisać w kalibrację. Otwórz okno, nie? Najpierw brązowy. I z powrotem, cały czas. O, i widzicie, już się zaczyna chować coraz bardziej. Jak się to popryska w ciągu sezonu, w ciągu przed pracą, to nie ma problemu. Tutaj po prostu rdzewieje tutaj trochę. A to normalne. Zaraz o, coraz lepiej sprężyna ściąga. I coraz ładniej to chodzi. Widzisz, jak się ładnie już cofa, coraz bardziej do końca.
Już ładnie chodzi, pięknie. Widzicie jak ładnie? Równiutko? Sam raz, tak jak powinno być. Dwie tony sobie wrzucimy, czyli gdzieś to będzie tak, na dziesięć hektarów. <laughs> Sześć. Dwie tony wrzucę, nie? I sprawdzę, to dziesięć hektarów gdzieś.
No zaraz sobie załaduję tu jeszcze trzy razy. Dwa jeszcze te.
Dwa całe pełne mi dasz, trzysta tego tamtego rozwalonego i, i jeszcze jeden wtedy. Najpierw dwa całe weź.
Nie, nie, to trzeba.
Najpierw dwa całe, bo dół to będzie później zlatywało. Będę jechał pierwszy rozsiewać, rozsiać, ustawić sobie co i jak, żeby później ruszyć z rana elegancko, tak jak powinno być. Worek jest rozwalony, ciekawe czy dojedzie do końca. dziewiętnaście ton do rozsiania, no około dwudziestu ton. Mamy dwadzieścia cztery, tyle nam zostanie. Mamy więcej kupione trochę. Nie. Jedynie dobrze jest, powiem wam, że worki nie spadają. Trzymają się worki, jak nigdy. A ile razy się rozsiewa te nawozy i te worki foliowe wylatują razem z, big, e, razem z nawozem. Później kurde jest problem wyciągnąć go z siewnika. Tu jest plus. Złapane są tam. Na który kawałek myślisz jechać?
Ja pojadę tylko.
Ale nie jest przyczepami, nie będziemy tego siać.
Nie, przyczepa nie, jadę. To...
To czekaj.
A linkę, weź z przodu linkę już zaczep. Zawiąż tą krótką linkę.
Czekaj, to ile mamy tutaj rzepak? dziesięć hektarów.
No jedź tutaj na te, na Baśki, tu jest blisko.
Czy tutaj te małe działki obsiać teraz za dnia?
No można i tu, no i nie ma problemu.
Tu nie będzie mokro?
Nie, a ja koło tego stanę. Koło, koło szwagra, no.
Koło szwagra. Tutaj jest, zaczekaj, ile tu było? dziesięć właśnie, nie? Akurat.
No ale to, to ustawia sto pięćdziesiąt rzepak czy co?
dwieście.
To, tu jest rzepak. No tak, to jest tak, to możesz na ten duże pięć hektarów pojechać.
dwieście.
Będziesz wtedy miał ruch, będziesz widział, jak wyszło.
pięć i czy połowa została?
Tak, właśnie, dokładnie. O, jedź na te pięć hektarów, to to będzie właśnie idealnie będzie pasować, czy jest dobrze ustawiony, czy nie, bo jest wymierny kawałek.
Nie, już na... No.
A ja wezmę, wezmę podjadę.
O! Możesz ten, tako.
Nawóz przed obniżką, kurde.
Znaczy, <laughs> przed obniżką właśnie, k***a, ty teraz drożej jest.
No.
Nie, Kizer chyba nie... Nie ten.
Nie staniał?
No.
Jeszcze to jakoś zgarnąć, czy tak ci ten?
Nie, dobra, zostaw z tym. Kur- Co zaparowało z tyłu. W rzepaku, tak jak mówię, dajemy dwieście kilo. W zbożu dajemy sto pięćdziesiąt. E, szykujemy się jutro na rano o czwartej wyjechać, czwarta, piąta, żeby wysiać to wszystko. Wtedy wysiejemy to i będzie już zrobione. Będzie tylko czekanie na azoty.
Może tą drugą trzeba było, co?
Nie.
Ty, tą drugą może, co?
A co? Będzie, <laughs> będzie akcja, myślisz?
Topienie się, wyciąganie i najlepiej było ze dwa ciągniki utopić. Zobaczcie, ja się utopiłem. Nie wiem, no przecież jak krótka to, abyś wpadł gdzieś, to ja nie podjadę, bo wpadnę i ty.
Raczej nie wpadniesz, nie jest tam jakoś tam, wiesz.
Tam na jęczmieniu może być, że wpadnę.
Nie.
No dobra, w razie bo tam, jak będziesz, ja będę widział, bo jak będzie tego, to ja nie podjadę na pewno.
Zobaczymy, jak będzie ten, żeby nie było za mokro, nie?
Dobra, to tutaj tu dziury muszą być. To jest całkiem inna szyna.
No to ja mówię, że tu jest całkiem...
No co, skąd oni tą szynę wzięli?
No jakaś tam widzisz. Tu trzeba nową szynę całą.
To jest szyna od... To nie jest od John Deere'a szyna.
No. No mu... nie wiem.
I zaczep nie od John Deere'a.
Chyba od John Deere'a, ale jakiegoś innego. Yy...
Ale co, to nie będzie pasować te kółka?
Co ty? No a jak tam mam bolce tak wciskane?
Dzisiaj piękna pogoda, bardzo ładnie świeci. Idealna na nagrywanie.